Cześć, nazywam się Sura i jestem certyfikowanym kosmetologiem firmy Zemits. Na pewno mnie już kojarzysz, czy to z naszego szkolenia, które miałam ja z Tobą jeden do jednego, czy z Instagrama, w którym też prowadzę wideo szkolenia, pokazy. I dzisiaj chciałam, żebyś się podzielił ze mną Twoją opinią na temat naszej firmy, urządzenia, co Ci się podoba, co byś chciała, żeby się troszeczkę zmieniło, ale do tego potrzebuję Twojej pomocy. I dlatego są miejsca, gdzie są możliwości, żebyś wystawił opinię, czy to Facebook, czy to Google, czy to inne środki social media. Do tego potrzebuję właśnie tej Twojej pomocy, ale żebyś wystawił taką opinię, no to troszeczkę Cię zmobilizuję. Jeżeli wystawisz taką opinię, w której opiszesz, jak Ci się podoba urządzenie, co się spowodowało, że wybrałeś naszą firmę, to wtedy dostaniesz darmowy prezent, który Cię na pewno mile zaskoczy. A wystarczy dwie minutki podczas przerwy Twojej napiszesz opinię na Google Zemits, a wtedy wyślemy do Ciebie tą niespodziankę. Także te linki znajdują się na dole w opisie w mailu. Wystarczy, że klikniesz dwie minutki, a dostajesz darmową rzecz. Więc nie czekaj i zrób to teraz.